Bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Moto MANIEK T V. Dzisiaj Wam zaprezentuję coś pięknego i eleganckiego. Zapraszam do oglądania. Volvo V sześćdziesiąt z silnikiem diesla D cztery. Jest to wersja Cross Country z dwa tysiące szesnastego roku. Radość jazdy, znakomite przyspieszenie oraz niskie zużycie spalania. W moim przypadku udało się zdobyć silnik D cztery, tak jak już wcześniej Wam mówiłem. Jest to silnik diesla o mocy sto sześćdziesiąt trzy konie mechaniczne z manualną skrzynią biegów, oczywiście sześciobiegowa skrzynia, plus bieg wsteczny, czyli siedem. O wnętrzu zaraz Wam opowiem, jak dojadę na miejsce, bo niestety teraz troszkę pada deszczyk i się musimy schować gdzieś pod daszek. Volvo jest wyposażone w system auto start stop. Polega to na tym, że jeśli się zatrzymuje, samochód mi gaśnie. Gdy chcę ruszyć, wciskam sprzęgło, bieg pierwszy, auto odpala i można jechać dalej. Zaraz Wam to pokażę. Zatrzymamy się na przykład tutaj. Teraz się zatrzymam. Udajmy, że mamy czerwone światło. Ja się zatrzymuję. Silnik mi obecnie zgasł. Yy, powiem Wam tak, teraz wrzucam sobie sprzęgło i silnik pracuje. Jest to wszystko zrobione ze względów ekologicznych. Testowany model yy, na zegarach ma sto sześćdziesiąt mil na godzinę. Yy, Jest to dlatego sto sześćdziesiąt mil z racji tej, że mieszkam na wyspie Wielkiej Brytanii. Przejdźmy teraz do wnętrza samochodu. Fotel kierowcy jest sterowany elektrycznie. Proszę zobaczyć. Możemy sobie przesuwać do przodu, do tyłu. Możemy także regulować oparcie sobie do przodu, pochylić się do tyłu, na dół. Możemy go podnieść również do góry. Fotel ma pamięć trzech trybów pracy. Trzy pamięci są. Możemy sobie zapamiętać pod jedynką, pod dwójką i pod trójką dowolne ustawienia fotela. Ja pod trójką ustawiłem taki i on idzie na maksa do tyłu i na dół, bo ja jeżdżę na najbardziej wysuniętym fotelu.
Yy, samochód posiada elektryczne szyby oraz lusterka, co widać tam na drzwiach. Yy, przejdźmy teraz tak, do wnętrza samochodu, zapraszam. Dobra, powiedzmy teraz sobie parę słów o kluczyku. Kluczyk dość fajny, o, dobrze się go trzyma w ręku. Yy, oczywiście logo Volvo musi być. Tutaj, yy, jeśli nam centralny nie zadziała zamek, możemy sobie wyjąć klucz i otworzyć drzwi. No teraz tak, wiadomo, otwieranie, zamykanie samochodu. Tutaj z daleka jak dochodzimy do auta, możemy sobie zapalić światła, zanim dojdziemy gdzieś na parkingu, to Wam pokażę później. Oraz z tym przyciskiem możemy sobie włączyć dźwięk, jak nie możemy go znaleźć na parkingu, a zaparkowaliśmy i nie wiemy, gdzie auto stoi. I otwieranie tylnej klapy. No, no, natomiast tu przy otwieraniu tylnej klapy to się otwiera nam tylko zamek. Niestety trzeba podnieść ręką do góry klapę. No dobra, kluczyk, kluczyk yy, musimy włożyć w stacyjkę tutaj. Yy, sorki, nie tą stroną. Dobra. I nacisnąć przycisk Start and Stop Engine. Yy, w tej chwili nam się odpalił silnik. Ale ja go zgaszę, włączę tylko po prostu stacyjkę, żeby była zapalona, żeby nam tu multimedia się włączyły i załadowało wszystko. Teraz powiem Wam parę słów o konsoli Volvo. Yy, tutaj mamy tak. Tym przyciskiem włączamy sobie oraz wyłączamy wyświetlacz i radio. Tutaj można sobie ustawić głos. Tu mamy przycisk radio, media, yy, wyjmowanie płyty C D, telefon, mój samochód, nawigacja. Yy, teraz tak, tutaj możemy sobie przejść do menu oraz sterować całymi, całym tym wyświetlaczem. Możesz tam pokazać troszkę wyświetlacz. Jest tu nawigacja, mamy radio, media, telefon, mój samochód oraz internet. No jest ten guziczek tutaj do internetu także. Można sobie w skrócie tutaj nacisnąć. Teraz tak, podgrzewaną przednią szybę mamy oraz nawiew na przednią można włączyć, jak dwa razy naciśniemy. Yy, jeśli raz naciśniemy, tylko elektryczne podgrzewanie szyby. Wiadomo, ty-, tylne podgrzewanie szyby, klimatyzacja, yy, sterowanie siłą nawiewu. Tutaj mamy gałkę do sterowania temperatury. Tutaj tak samo. I podgrzewany fotel kierowcy oraz pasażera w trzech fazach grzania. Można sobie ustawić na tryb mocnego grzania, bądź średniego, bądź nawet słabe grzanie. Asystent parkowania oraz auto start stop. No, ten model więcej funkcji nie posiada. To dość taka biedniejsza wersja, ale jak na Volvo i tak jest bogaty. Przejdźmy teraz do ekranu wyświetlacza Volvo. Pokażę Wam nawigację najpierw. Tutaj na gałce musimy przejść gałeczką tą prawą na górze i nacisnąć sobie OK.
No i teraz nam się włączyła nawigacja. Oczywiście jak gałką przesuwamy, nam się przybliża oraz oddala. Nawigacja dość fajnie działa, sprawdzałem, no teraz wam nie będę włączał, bo stoimy na parkingu. Dobra, teraz żeby wyjść z tego, musimy nacisnąć sobie exit. Przejdzie, tutaj przechodzimy do sobie do radia. No a radio, no to wiadomo, że można sobie wybrać A M, F M oraz D A B. No nie będę włączał radia, bo to zagłuszy mój dźwięk. Tutaj media możemy sobie podłączyć. Teraz tak, U S B, iPada, Bluetootha. Yy, mamy wyjście A U X-a oraz płytę można sobie włączyć. Można podłączyć sobie, zesparować z autem telefon. Obecnie nie mam zesparowanego telefonu. Trzeba też wcisnąć yy, przycisk OK, aby wyszukać. Wyszukaj nowy telefon, widocz-, uwidocznij samochód, iPhone. Yy, przejdziemy dalej teraz. Yy, przechodzimy do opcji Mój samochód. W moim samochodzie mamy trochę opcji. Moje V sześćdziesiąt. Aktywne doświetlanie zakrętów to chodzi o to, że jak skręcamy kierownicą w lewo, światełka nam oczywiście skręcają też w lewo, skręcamy kierownicą w prawo, także nam skręca w prawo. City Safety to jest automatyczne hamowanie przed przeszkodą, ogranicza ryzyko kolizji na małych prędkościach. Zredukowana ochrona, tymczasowe wyłączenie czujników ruchu. No to mamy akurat wyłączone, bo to jest niepotrzebne. Oraz wybierz aktywny tryb sportowy. No na trybie sportowym teraz nie pojeździmy, bo stoimy w miejscu. Yy, statystyki podróży można sobie, yy, spalanie zobaczyć. Yy, Drive E. No to jest start, stop oraz ekologiczny sposób jazdy. Przyspieszaj ekonomicznie, nie zabieraj zbędnego bagażu, hamuj w sposób ekologiczny, stosuj optymalne opony, prawidłowo ustaw klimatyzację, dobierz odpowiednie biegi, dbaj o dobry stan techniczny pojazdu. Wszystko nam tu Volvo podpowiada, jak jeździć ekonomicznie. Jedź z rozmysłem, dobrze zaplanuj przebieg podróży, dobierz właściwą prędkość, zaplanuj przerwy w podróży. Monitor ciśnienia w oponach, to nam pokazuje, czy w którymś kole nie mamy za mało powietrza. To są ogólne ustawienia pojazdu, systemu, no, wszystkiego. Ale nie będę wam opowiadał, to tego jest dość sporo. Serwis i naprawa. No, następny przegląd mamy za jedenaście miesięcy. To obecnie Volvo ma przejechane niecałe siedemset mil, więc jest nowy samochód. Instrukcję obsługi mamy, jakby ktoś chciał. No i sobie tu przełączamy, wyszukujemy, kategorie mamy ulubione, quick wait. Także jak ktoś by nie wiedział, co jest gdzie, instrukcja jak najbardziej się przyda. No połączenia z internetem teraz nie mamy, niestety, ale jest możliwość.
Jeszcze Wam powiem parę słów o przycisku Sound. Gdy go naciśniemy, mamy ustawienia całe dźwięku. Tony niskie, tony wysokie, przód, tył, balans, korektor graficzny, głośność nawigacji, głośność sterowania głosowego, głośność dzwonka, głośność czujników parkowania, kompensacja głośności oraz zerowe ustawienia audio. Z, z, przepraszam, zerowanie ustawienia audio. Gałka zmiany biegów fajnie wyprofilowana, dobrze się trzyma, naprawdę ekstra zrobione. Lusterko, tutaj Wam pokażę, no, jest super wykonane. Ekstra Wam powiem, jakość widzenia jest znakomita. Schowek Volvo jest dość spory, proszę zobaczyć. Teraz tutaj mamy tak, uchwyt na dwa kubeczki, gniazdo zapalniczki. I tutaj mamy też następny schowek w podłokietniku. Mamy port U S B oraz wyjście A U X. Powiem Wam troszkę o zegarach. Yy, tutaj oczywiście mamy też menu do ustawienia. Możemy sobie zmienić motyw na e Performance, Eco mamy obecny oraz Elegance. O, weźmy sobie Elegance. Z lewej strony mamy wskaźnik poziomu paliwa, temperatura wody, temperatura na zewnątrz, prędkościomierz. Z prawej strony natomiast mamy obroty, zegar oraz yy, wyświetla nam to, kiedy zmienić bieg, żeby zachować tryb ekonomiczny. Co tu więcej w menu? Motywy Wam pokazałem, tryb kontrastu, poziom oleju mamy niedostępny w tym samochodzie, status serwisowy, zerowanie komputera całkowitego, yy, komunikaty. No i to wszystko, co już bym Wam mógł powiedzieć. Na dole, zaraz Wam przełączę jeszcze, czekajcie. Hmm, mamy licznik, tutaj mamy teraz aktualnie przejechane dwadzieścia trzy mile zrobiłem od tego, jak samochód dostałem. siedemset dziesięć mil ma przejechane, więc to jest nowiutki samochodzik. Powiem kilka słów jeszcze o kierownicy. Kierownica wielofunkcyjna. Głośniej, ciszej utwór możemy sobie dać. Tu możemy sobie przełączać utwory. Tym pokrętłem możemy sobie sterować na wyświetlaczu, tak jak widzicie. Media, telefon, nawigacja. No taki skrócik. Odbieranie rozmów, jak jeszcze mamy podłączony telefon. I ustawienia tempomatu.
Teraz sobie usiadłem na pozycji pasażera z przodu. Bardzo wygodnie się siedzi. Miejsca na nogi mam mnóstwo. Także mogę tym jechać nawet i tysiąc kilometrów. Wygodnie. Fotel także, wszystko jest tak jak już wcześniej mówiłem, miękka skóra. Jedyną wadą w, w tej wersji jest niestety ustawienia manualne fotela. Trzeba sobie tutaj ręką, jeśli chcemy się obniżyć, musimy do dołu wajchę, do góry, żeby się podnieść. No niestety biedna wersja i ręcznie się fotel przesuwa do tyłu, jak i do przodu. Przejdźmy teraz do testu na tylnią kanapę. Pokażę Wam, ile tam jest miejsca. Zapraszam. Mnie siedzi się wygodnie, jest dosyć miejsca. Tutaj fotel pasażera mi nie przeszkadza. Miejsca na nogi mam wystarczająco. Nad głową jest jeszcze z dziesięć centymetrów luzu, także wygodnie. Zagłówki. Dob- dobrze się trzyma główkę, miękko. Skóra jest w ogóle bardzo mięciutka. Teraz na środku wam pokażę, mamy tutaj podłokietnik. Mamy dwa uchwyty na napoje. A schowek na takie drobnostki, bo tam wielkie rzeczy to raczej nie schowamy. Tutaj jakbyście zwrócili uwagę, mamy dwunastowoltowe gniazdo do ładowania. We fotelach mamy taki, taką kieszonkę, no coś tam zawsze sobie też możemy schować. Regulowany nawiew na tył, możemy sobie go włączyć bądź wyłączyć, jak to tam sobie uważa. Bo miejsca, powiem wam tak szczerze, trzy takie osoby jak ja, no to ciasno by było. Po środku mogłoby siedzieć jakieś dzie- dziecko w foteliku, no nie? Najwygodniej by było. Tutaj mamy tak, yy, sterowanie szybą oraz blokadę drzwi tylnych. Dzisiaj testujemy silnik diesla o mocy sto sześćdziesiąt trzy konie mechanicznych, czterysta niutonometrów momentu obrotowego generowanego przez pięciocylindrowy silnik. Proszę pokazać z bliska silniczek. Jeszcze wspomnę Wam parę słów o silniku. Dwulitrowa jednostka rozpędza pojazd do pierwszych stu kilometrów na godzinę w zaledwie dziewięć i cztery dziesiąte sekundy, a maksymalny mom-, moment dostępny w przedziale od tysiąca pięciuset do dwóch tysięcy siedmiuset pięćdziesięciu obrotów na minutę. Zapewni to elastyczność na każdym biegu. Szwedzi informują, że ich kombi na każde przejechane sto kilometrów zużyje cztery i trzy dziesiąte litra oleju napędowego w trasie. W cyklu mieszanym pięć i dziesięć litra. Natomiast w mieście sześć i cztery dziesiąte litra. Teraz Wam pokażę, jak działa kluczyka przycisk jeden. Zaparkowaliśmy samochód pod marketem na zakupach. Nie wiemy, gdzie go postawiliśmy, zapomnieliśmy. Patrzcie teraz, co się dzieje, jak nacisnę.
Z pilota oczywiście możemy sobie zapalić światła. Proszę bardzo. Dochodzimy do auta, światło mamy już włączone. Jeśli się Wam podobało, subskrybujcie kanał, lajkujcie, komentujcie i do zobaczenia wkrótce.